Witajcie, witajcie ponownie. Dzisiaj kolejny taki grzybek, którego nie pokazywałem, a chciałem go Wam bardzo pokazać. Jest to baziówka jodłowa. Nie sugerujcie się tym otoczeniem, które tutaj jest, bo grzybki były troszkę podsuszone, więc potrzebowałem je najpierw namoczyć, żeby ładnie nasiąkły. Baziówka jodłowa, szukamy jej właśnie pod jodłami, na gałązkach, takich opadłych gałązkach, ale najlepiej, żeby to nie były gałązki świeże, tylko takie jedno-dwuroczne. I wtedy jeszcze widzicie, tutaj igliwie jest. Na takich całkiem gołych też jest, będziecie w stanie spotkać, ale będzie troszkę gorzej. Jak gałązki są obumarłe, ale jeszcze w miarę świeże, to, to wtedy można, to wtedy ten grzybek się jest w stanie po, po, pokazać na tych gałązkach. Grzybki niejadalne, ale same w sobie bardzo piękne. Potem pokażę Wam kilka zbliżeń tych grzybków, żebyście mogli zobaczyć. Na razie z dalsza. To są takie miseczki na, na trzonach, niewielkie, średnicy do trzech czterech milimetrów. U mnie akurat te owocniki to chyba jeden jest taki trzy milimetrowy czy dwa, a reszta to jest takie dosyć małe. Zobaczcie, że kolor mają taki lekko zielonkawy, jak się wpatrzycie, ale mogą być od takiego ciemnobrązowego do właśnie taki brązowo-zielony. Może być różny ten, różnej tej barwy. Grzybki ładne. Jest to wyzwanie, bo naprawdę trzeba tych gałązek troszkę popodnosić, popatrzeć. Grzybki, jak widzicie, wychodzą pomiędzy igłami. Niektóre tutaj są słabo widoczne, ale też możecie spotkać na igiełkach, ale głównie na tym, na tych gałązkach. To jest taki grzybek, którego jeszcze w swojej filmotece nie posiadałem, a bardzo chciałem go pokazać, więc jest, udało się, to Wam właśnie demonstruję. To by było na tyle. Pamiętajcie, jeżeli chcecie dostawać powiadomienia, że wstawiłem jakieś kolejne ciekawe znalezisko, to naciśnijcie subskrypcję i dzwoneczek. Do usłyszenia. Cześć, pa!